Jak długo wchodzi się na Skrzyczne?
Czy mówisz o wspinaczce na Skrzyczne, czy o czymś innym?
Owszem, na górę Skrzyczne.
Aha, to fantastyczne miejsce do wspinaczki. Jak mogę pomóc w związku z wspinaczką na Skrzyczne?
Powiedz mi, jak długo wchodzi się na tą górę?
W tłumie warto zachować cierpliwość i dostosować tempo do otoczenia. Staraj się trzymać ścieżki i unikać gwałtownych ruchów.
<laughs>
Warto być uprzedzonym, że może być trochę zatłoczone. Czy jest coś konkretnego, co chciałbyś wiedzieć na ten temat?
Chciałbym wiedzieć, ile czasu średnio zajmuje wspinaczka na Skrzyczne.
Średnio wspinaczka na Skrzyczne zajmuje około 2-3 godzin, ale czas może się różnić w zależności od tempa wspinania, kondycji fizycznej i warunków na trasie. Czy planujesz wyruszyć wkrótce?
Planuję wyruszyć jutro i w związku z tym chciałbym, żebyś powiedziała mi jeszcze, jak długo będę jechał tam pod górę z Zabrza.
Z Zabrza do Skrzycznego samochodem zajmie ci to około godziny, ale pamiętaj, że czas podróży może się różnić ze względu na warunki drogowe. Czy potrzebujesz jeszcze jakiejś informacji przed wyprawą?
Nie wiem, jaka będzie jutro pogoda. Powiedz mi, co warto by było ze sobą zabrać.
Biorąc pod uwagę prognozę pogody, warto zabrać ze sobą lekką kurtkę przeciwdeszczową. Ponadto ważne są wygodne buty do wspinaczki i zbiórka wody, aby utrzymać się nawodnionym. Pamiętaj o aparacie, bo widoki z pewnością są warte uwiecznienia. Czy masz już spakowane najważniejsze rzeczy?
Najważniejsze tak, z tego co wiem, będzie tam śnieg. Czy można się przed tym jakoś zabezpieczyć?
O tak, przygotowanie na śnieg to dobry pomysł. Warto zabrać ze sobą ciepłą odzież, rękawice i ewentualnie specjalne narty lub rakiety śnieżne, jeśli warunki tego wymagają. Czy masz już wszystko gotowe na wszelki wypadek?
Nie mam nart śnieżnych. Czy mogę to czymś zastąpić, żeby być przyczepnym do śniegu czy lodu?
Jeśli nie masz nart śnieżnych, to rakiety śnieżne mogą być dobrym zamiennikiem. Zapewnią ci lepszą przyczepność na śniegu i lodzie. Pamiętaj także o porządnych butach trekkingowych, które zapewnią ci stabilność. Gotów na wspinaczkę?
A wiesz, co to są raki?
Oczywiście. Raki śnieżne. Raki to specjalne narzędzia zakładane na buty, aby zwiększyć przyczepność na śniegu i lodzie podczas wspinaczki. Są to metalowe elementy z zębami, które chwytają w śliskie powierzchnie. Gotów na podbicie Skrzycznego z rakami śnieżnymi?
Jeśli mogę zastąpić narty rakami, to jak najbardziej jestem gotów.
Super! Z rakami śnieżnymi będziesz miał lepszą przyczepność na śniegu. Pamiętaj o bezpieczeństwie i ciesz się wspinaczką na Skrzyczne. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania przed wyprawą, śmiało pytaj.
Myślisz, że branie wody ze sobą to dobry pomysł, czy lepiej zastąpić to jakimś ciepłym napojem w termosie?
To zależy od Twoich preferencji, ale warto zabrać zarówno wodę, jak i ciepły napój w termosie. Woda utrzyma cię nawodnionym, a ciepły napój w termosie może być dodatkowym wsparciem na chłodniejszych odcinkach trasy. Dbaj o odpowiednie nawodnienie i ciesz się wspinaczką.
Okej, a powiedz mi, czy jeśli wezmę ze sobą wodę, to czy jeśli ona się zrobi zimna, to nie będzie mnie przez to boleć gardło albo nie zachoruję?
Nie martw się. Picie zimnej wody podczas wspinaczki nie spowoduje, że zachorujesz. To normalne, że woda może być chłodna w górach. Jeśli zależy ci na cieplejszym napoju, to warto mieć ze sobą termos z herbatą lub innym ciepłym napojem. Wsparcie dla gardła może być także dobrym pomysłem. Gotów na przygodę?
Okej, to jutro jedziemy. Dziękuję. Do widzenia.
Świetnie! Powodzenia na wspinaczce. Jeśli będziesz miał jeszcze pytania, śmiało pytaj. Do zobaczenia.
Bye bye.
Do widzenia.